Hej, siemanko, z tej strony Danji. Dzisiaj gramy w Stumble Guys. Nowa aktualizacja 0.41. No i gramy. Oczywiście nie mogę wpadnąć do otchłani, bo wtedy film się kończy. Pod poprzednim odcinkiem, gdy nie mogłem spadnąć do otchłani, pozostawiliście 3 łapki w górę, z czego jestem zadowolony, bo mieliście zostawić tyle łapek. No nie, ale nie spadłem do otchłani, nie? To jest już druga część, więc zobaczymy, jak mi pójdzie, czy lepiej jak ostatnio, czy gorzej. Dobra. Tu może być ciężko, żeby nie spaść do otchłani, więc na spokojnie. Dobra, uff. Spadłem tą kulą, ale nie do otchłani. No, żart. Jakaś kpina. No to jest naprawdę jakaś kpina. Teraz tylko nie spaść. Nie spadłem. No i oczywiście jeśli spadnę, film się kończy i film się kończy, kiedy zdobędę koronkę. Icy Highs. Super. Dobra. Jest. Nie spaść do wody.
Dobra, w końcu pierwszą rundę przeszedłem, więc super. <clears throat> No da się nie spaść. Dobra. No naprawdę. Nie, tego nie przejdę. No. Teraz wam pokażę, jakie są nowe skiny. To jest na pewno nowy skin. I ten jest nowy, ten i ten. Ten jest najbardziej fajny. Dobra, zobaczymy, co się uda tutaj zrobić. Dobra, Tilefall, no, dobiegnij do mety. Okej. Nie, to się nie liczy. Widzieliście, że miałem laga i mnie podskoczyłem i mnie automatycznie do dołu dało. To się nie liczy, że jako spadnięcie do otchłani. No to było widać, że podskoczyłem i mnie do dołu dało. No, to nie jest, że spadłem do otchłani, no. To jest taki scam.
Udało się. Dobra, dwa specjalne na trzy specjalne skiny przeszły. Dabowanie. O ty kurde. Ty debil. Dobra, nie przechodzę. Nie no, ani razu nie spadłem do tego Voida, ani razu nie zdobyłem koronki. To jest podejrzane. Dobra, teraz muszę kogoś spunchować. Muszę, po prostu muszę. Możesz tu typek, prosto idź, 1, 2. Uwaga, dzieci, Aternos się pali. Dobra, no i to tyle. Naura.